Dzień dobry, witam Was na kanale Fabryka81, Grzechu z tej strony. Witam Was w żółtej pandzie. Nieprzypadkowo, bo jedziemy dzisiaj zrobić małe zakupy, a jedziemy po żółtą pandę. Tylko taką troszkę z przodu poprzestawianą względem oryginału, ale plan mam taki, żeby coś z tej pandy do tej pandy poprzekładać. Także laweta jedzie już za mną, pozdro Maciek. Nie przedłużając, zapraszam na odcinek. Piękna jest, naprawdę jest piękna. Będzie dobrze, Maćku. Ależ mi się te wgnioty podobają. Uważaj tylko na drzwi, bo się nie otwierają do końca. Jakiś łobuz, a tutaj się zahaczają. A i tutaj też są przygięte. Lusterka miały być w kolorze, myślałem, że będą w kolorze. No nie są w kolorze, no. O może, <laughs> tak. To będzie ładnie za jakiś czas chrupało na hucie. Nie no, coś z niej zabierzemy. O, dywaniki ma pandowe oryginalne.
O, jechać specjalnie.
Patrz, jaki ładny dywanik. <laughs> Patrz, inwestycja powoli się zwraca, tak.
Inwestycja się zwraca.
Złotówka. Cyk. Czekaj, bo muszę wejść. Poczekaj. Poczekaj, bo mi po nodze przejedziesz. Bardzo ładnie, jesteśmy na ziemi. No, to zabieramy. Oj, schowek ma. U mnie nie ma schowka. Ej, ale czemu ona ma takie ładne zegar? A bo ona ma obrotomierz. Fiu, fiu, fiu.
Ej, Grzegorz, a może lepiej ją zrobić, a twoją zezłomować?
No. To lepiej zrobić?
Tak.
Proszę pana, obawiam się, że to jest inwestycja nieopłacalna. To chyba, Marku, trzeba tutaj... To chyba trzeba dać tu.
I masę.
A masy trzeba dać tu.
A tu są dwie masy.
Tak, jedną... O.
A tu jest ten jedyny plus.
Tak, jedyny plus tego samochodu. Marek, nie bluźnij, bardzo cię proszę. Przytrzymaj tą masę tutaj.
Trzymam.
O, patrz, nawet LEDowa żaróweczka jest.
Ty nawet się świeci.
Pysznie.
Nie, ty. Tu nawet jakiś taki tunel ma. Fiu, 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 fiu. Pięknie. O, i radio kaseciak. Kod do radia. Co jest gorsze od jednej pandy?
Dwie pandy.
Dwie pandy. Marek, jak ci się podoba ten zakup?
To był idiotyczny zakup.
Jak idiotyczny.
Idiotyczny.
To jest bardzo dobry samochód.
Był.
Popatrz. To był? No, nie, to bardzo dobry jest. Ciągle ma jeden sprawny reflektor. Tę maskę się wyklepie.
No szybę się już nie uratuje, ale to...
Oj, proszę cię. A to tutaj chciałeś zerknąć? Co tu się... O kurcze. Tam dziura się zrobiła. Ty może tam...
Tam jest te 100 zł ukryte dla pana mechanika chyba, albo dla pana blacharza. A ja jeszcze młotka nie wziąłem.
A ty chciałeś tu z młotkiem przyjść?
No, a wziąłem...
No weź.
Ale to jest szczotka.
No szczotka. I przywaliłeś szczotką i popsułeś mi samochód.
Ale szczotka ma dwie funkcje.
No.
Druga funkcja to jest sprzątanie.
Ale nasypisz sobie na trawniku, Marku. Może nie ten.
Może nie teraz.
<laughs> Może nie teraz. Ale dziura tu się zrobiła. Czym oni to polepili? Czekaj, bo to ciekawe zagadnienie jest. Co tu było?
Myślę, że tu takie silikon, masa uszczelniająca na pędzel.
Nie, to twarde jest, wiesz? To jest żywa blacha. Tylko w stanie takim już...
Żeby nie dotykać.
No właśnie, a myśmy dotknęli i co teraz przeglądu nie przejdzie.
Nie, trzeba ten, piankę strzelić.
No ale to już będzie odcień lakieru inny.
No tak.
Chociaż tutaj też się nie postarali za bardzo. O, półkę pan przyniósł, klucz do kół. O, jaki ładny podrutowany uchwyt.
Takiego nie masz.
Takiego jeszcze nie mam w kolekcji.
Jedyny taki.
No. Dywanik.
Klucz pęknięty, czy jeszcze nie?
Klucz jeszcze jest dobry.
O, panie!
Panie, Continental, to nie byle co. I popatrz, jaki porządny lewarek.
To jak będziesz miał dwie, to sobie naprzód założysz.
A skąd wezmę drugą?
Od siebie.
Ej, to nie byle co. O, kalendarz tutaj jaki. O, 50 groszy.
Zapałki!
50 groszy.
I tam masz jeszcze piątkę.
Ja, powoli widzicie, jaka inwestycja się powoli zyskuje. Dwójka, Marek, okłamałeś mnie, 2 grosze.
2 grosze. Ojej.
To za ten wynajem placu.
O Boże. Tu jest dot 0,3.
<gasps> 22 lata opona.
Ale nowa.
Ale nowa.
I ona światła nie widziała. O, łyżka do butów.
Nie no, ale kamyczki widziała.
Tam jest jeszcze jedno 50 groszy i 10 groszy.
O kurczę, Marek, to już płacę ci za 2 miesiące. To już jesteśmy rozliczeni. To już kwestię prezentu na Boże Narodzenie mamy załatwioną, dziękuję. Marek, panda pandą, a tu widzę, że ty tutaj gnijesz pod plandeką, pod prezentem.
Pięknego klasyka.
Czekaj, otworzę ci którymkolwiek kluczem.
Bagażnik? Co masz w bagażniku? O, w bagażniku masz dostęp do układu wydechowego masz przez bagażnik.
Buty mam.
Mhm.
Tak.
Tu jest zbiornik paliwa w takim trochę innym miejscu.
Tak. To jest chłodnica z drugiej łady.
Chłodnica, ona jest bezprzewodowo podłączona z silnikiem. Nie no, bardzo ładnie zachowany egzemplarz. On tutaj
Zimuje.
sobie tak zimuje pod tym prezentem. Przyroda go powoli pochłania. Środek całkiem sympatyczny. Marku, będziesz... O, klamka jak z dużego Fiata. Marku, będziesz to naprawiał, rozumiem, tak? Reanimował.
Zastanawiam się, ale chyba tak. A nie wiem, czy myć.
Nie, ja bym go nie mył. Tylko nowy lakier położył, ale nie myć. O, tutaj patrzcie, jakie piękne wykwity. No ładnie tu przyroda działa, ładnie, naprawdę. Kawał porządnej łady. To jest ta Żiguli tak zwana, tak?
To jest 11. 2101.
2101, to jest Żiguli?
Tak, Żiguli, ale to jest ostatnia produkcja i to się na to mówi 11, ewentualnie 21 011.
01. A czym one się różniły?
Pierwsza Łada nie miała tych wlotów.
Okej.
Miała inny znaczek. Miała chyba mniej żeberek tutaj.
Mhm.
To miała to w sumie to samo. Tu były inne kierunkowskazy, bo tu już są bardziej takie kwadratowe.
A masz jeszcze jedną.
Tak.
Mhm. Czyli kolekcjoner taki, jedni kolekcjonują pandy, inni kolekcjonują łady.
No a inni znaczki. No i zderzak jest inny.
A inne znaczki pocztowe tak. Tutaj wentylowane błotniki.
No to.
To tak jak w pandzie, to ta sama choroba.
Znaczy ja myślałem, żeby to nakleić tutaj kawałek blaszki na mamuta i to jeszcze pojeździło.
Kawałek blaszki na mamuta. To brzmi rozsądnie, prawda?
No ale jak tak przechodzisz bliżej, no to chyba się nie opłaca, no bo tu ja nie używam zbyt dużej siły.
I co jeszcze? Mhm. A próg się razem z nadkolem błotnikiem dezintegruje.
No.
Bo jakie, patrzcie, jakie naklejki. Zboczenie naklejkowca. BMW sobie ktoś nakleił, a to jest Far Auf, a to chyba w Niemczech jeździło.
Tak.
Antenne Bayern. No proszę, proszę, niemieckie auto, solidne. Dobrze. Kończymy póki co tym niebieskim akcentem, a od Łady przechodzimy płynnie do dużego Fiata, do produkcji koszulek, bo dzisiaj trochę się tego przewija, szykuje się na zlot. Parę wzorów trzeba dorobić z niektórych rozmiarów. Tu widzimy emeczka teraz wskakuje, także wrzucamy to teraz do prasy. O, i pstryk. No, a teraz można to już zdjąć. Ale wgrzewamy jeszcze raz dla pewności, żeby cały nadruk dobrze się w koszulkę wgrzał. Dlaczego fiatowych teraz dużo uzupełniam? No bo fiatowy zlot będzie w Dobrzeniu Wielkim, także wszędzie fiaty, duże fiaty, duże fiaty. O, i taki wzorek, a to już znacie.
Teraz pora na to. Ktoś tu zastosował kołeczki takie, że trzeba będzie teraz te łebki ściąć, żeby kołków nie być. Ale pięknie tu montowali. Normalnie aż mi się przypomina scena, jak montowali szyld Alternatywy 4. Wcale nie używali tutaj młotka. A ta folia... No, będzie trochę zabawy, żeby to usunąć. Ale damy radę. Usuniemy, nakleimy nową naklejkę. Naklejka już jest zrobiona, czeka. Także ogarniemy. O! Pięknie. A później damy tutaj podkładeczki. I też będzie bardzo pięknie. Dobra. Bardzo ładnie taśma izolacyjna zostawia klej. Teraz trzeba będzie zużyć troszkę ipy, żeby ten klej usunąć, ale jak potrzebujecie usunąć klej w ten sposób, taki pozostały po naklejkach, to popsikać trzeba izopropanolem, chwilę poczekać, no i dopiero po chwili usuwać. A jak macie dużo kleju, to można tak nożykiem na płasko zebrać nadmiar, poturlać go w kuleczkę. Strasznie wieje. Godziny zaktualizowane. Kręcę od środka, bo na zewnątrz strasznie wieje. A tutaj to, co musimy zmienić, to popatrzcie, jak się folia pokurczyła i widać resztki kleju. I to wszystko, cały ten napis, o, pofalowało. Także to wymienimy, ale to następnym razem. Tyle. Dobra, i tym dentystycznym akcentem będziemy kończyć dzisiaj odcinek. Ja się zbieram, pakuję do końca jeszcze, aby pojechać jutro na zlot do Dobrzenia Wielkiego. To jest chyba to jest bodajże 17 albo 18 zlot. Któryś z kolei, na którym ja jestem. No, przyjeżdża tam już, można powiedzieć, stała ekipa Stali Bywalcy, rozbijają się z przyczepami na łące. Zresztą zobaczycie to w przyszłym odcinku, coś wam z tego zlotu pokażę na pewno. A póki co, co jeszcze wam pokażę, będziemy kleili Kubie paski na Mustanga, także to też wam pokażę, bo już je przygotowałem.
Są do wycięcia i do wyklejenia w przyszłym tygodniu. Hasło na koniec: bokser. Wrócimy do tematu boksera. Siedzę w bokserze, jadę jutro bokserem. Niech będzie bokser. Dziękuję Wam wszystkim za wytrwanie do końca tego odcinka. Krótszego chyba trochę niż ostatnie, wcześniejsze, ale mam nadzieję ciekawego. Jak się podobało, to dajcie znać. Bokser, hasło już mamy ustalone. Dzięki, do następnego. Trzymajcie się, cześć, hej, pa! Marek tak bardzo chciał pandę mieć, bo wszędzie widział żółte pandy, że teraz do jednej jak się dobrał, to wszystko z niej wykręca. I zaraz widzę, że mój włącznik elektrycznych szyb będzie wspomnieniem.